Zawitał znowu śnieg. W ogóle wszystko jest pokryte kożuchem białym, puszkiem takim delikatnym, że znowu zrobiło się tak magicznie. I jest to niesamowite, bo rzeczywiście ta pora pokazuje, że może być pięknie nawet w kolorach czerni i bieli. To, że jestem tutaj w górach, to <laughs> powoduje, że inaczej patrzę na świat. Uspokaja to mój system nerwowy, robię się spokojniejsza, bardziej wychillowana. Wydawałoby się, że taka przyroda nic mi nie daje, a daje mi bardzo dużo, naprawdę. Potrafię się patrzeć na ten pejzaż czarno-biały godzinami. Ten nowy rok ja spędziłam sobie w chacie tutaj i było to takie kojące, że nie muszę właśnie nigdzie iść, nie muszę nikomu nic udowadniać, nie muszę się ubierać wyjątkowo. Spędziłam go, tego Sylwestra, no naprawdę w towarzystwie mojej mamy i w ogóle nie sprawiało to we mnie jakiejś frustracji, smutku, że nigdzie nie idę, że nie spotykam się ze znajomymi. Dla mnie jest to zwykły czas. Zwykły, niezwykły, bo fajnie, że jest tak dużo ciszy i spokoju, ale zwykły, bo po prostu wszystko śpi i ja mam też taką ochotę. Właśnie to jest ten czas, że zakopać się w pierzynce, w łóżku, nic nie robić, nic nie musieć. Magicznie jest, ale dla mnie magia nie polega na strzelaniu fajerwerków. Dla mnie ta magia to jest właśnie w tej ciszy, w takiej analizie i w takim głębokim wglądzie do wewnątrz, do siebie. Że te fajerwerki wręcz odciągają moją uwagę od siebie, a ja chcę być właśnie zagłębiona w sobie. Cześć, jestem Sabina i witam na kanale Moja Działka. Jak widać, mój tydzień trwa dłużej chyba niż <laughs> wszystkie inne tygodnie, wszystkich innych tygodnie, bo powiedziałam, że widzimy się za tydzień, a ten tydzień trochę trwał. I chyba tutaj wspomnę o tym czasie, bo rzeczywiście ten czas u mnie jest zupełnie inny. Ja nie obchodzę świąt, nie obchodzę Sylwestra, Jakby akceptuję to, że systemowo przechodzimy do trybu 2026, ale dla mnie ten czas jeszcze trwa, nie ma zmiany żadnej w czasie, nie ma zmiany w roku. No ja trochę tak mam przekonanie, że zima nie jest dobrym czasem, żeby świętować Nowy Rok, <laughs> bo Nowy Rok według mnie świętuje się właśnie wiosną, kiedy wszystko kwitnie, kiedy wszystko budzi się do życia, a nie w momencie, kiedy my tak naprawdę mamy zasypiać, kiedy mamy sobie odpoczywać, kiedy mamy kontemplować jakiś tam nasz czas, który płynie, jeżeli płynie, <laughs> jeżeli w ogóle istnieje. Tak, to są moje przekonania takie, że czasem mam wątpliwości, czy czas istnieje, czy tylko my nie nadajemy mu jakiegoś znaczenia. No i a propos tego roku, to ten rok dla mnie był mega wyjątkowy. Śmieszne jest to, że jak sobie o nim myślę, to myślę, och nie, to był ciężki rok. Ale w ogóle nie chcę tak o nim mówić, bo to był wyjątkowy rok. To był naprawdę wyjątkowy rok i chcę właśnie tak o nim mówić, że to był naprawdę rok pełen transformacji, pełen zmian, w ogóle nieoczekiwanych akcji. Czego nauczyłam się właśnie w tym roku, to nauczyłam się decydować, podejmować decyzje i jakby działać. Bo wcześniej to było coś takiego, że mówiłam może czego nie chcę, ale nie mówiłam dokładnie czego chcę. I w tym roku, w tym 2025, nauczyłam się mówić, że czego ja chcę. Podejmować decyzję, czy ja chcę tutaj mieszkać, czy chcę w innym miejscu mieszkać. I jeżeli sobie zadawałam te pytania i mówiłam, no nie, chcę gdzieś indziej mieszkać, chciałabym mieszkać w spokojniejszym miejscu, chciałabym po prostu, nie wiem, mieć większy kontakt z naturą, codziennie z nią obcować, tak właśnie mieć z nią kontakt na co dzień. I nagle jak podjęłam tą decyzję, że rzeczywiście miasto nie jest dla mnie i ja nie chcę mieszkać w tym mieście docelowo, to to zaczęło się dziać. I to samo jest w ogóle z kupnem samochodu, ze zdrowiem, z jakimiś różnymi wyjazdami, że tak naprawdę jak ja określam, co chcę zrobić, mówię konkretnie, co chcę, to to się dzieje. Jeżeli tego nie mówię, nie wyrażam tego, to wtedy to tak jest, wiecie, tak po prostu sobie jest w przestrzeni, ale nie jest to tak nazwane. A jak mówię dokładnie, że co chcę, Wyrażam to, określam, że chcę mieszkać w domu, że chcę mieszkać właśnie blisko natury, to się zamieni, po prostu to się zaczęło dziać. I oczywiście pomagam temu, no bo jest to działanie, jest jakby tą kontynuacją tego wyrażania swoich potrzeb, wyrażania swoich pragnień. No ale równie dobrze właśnie to działanie wychodzi mi szybciej. Mam wrażenie, że ten rok właśnie mnie tego nauczył, że okej, jest decyzja, no to działam. Działam, ale nie robię tego na siłę, tylko jakby stwarzam warunki, że to się zadziewa, że ja sobie zaczynam szukać właśnie w ogłoszeniach, oglądać mieszkania, czy tam domy, ziemię. Jakby jestem w tym klimacie i potem jakby otwieram się na to, co przychodzi. I wtedy decyduję też, czy chcę to, czy nie chcę tego. No i jest to niesamowite. Mnie to cały czas zachwyca, bo no, życie mnie zachwyca po prostu tym, że naprawdę to, czego chcemy i wierzymy w to, że to tak będzie, to rzeczywiście tak się zadziewa. No i rzeczywiście może być tak, że mówimy, że nie mamy wpływu na coś. <laughs> Ale mi się wydaje, że właśnie mamy wpływ na maksa, na maksa, na każdą rzecz, bo to są myśli, które po prostu wyrażamy, które powtarzamy w głowie. Ja dopiero rozkminiam, jak to jest właśnie kreować swoją rzeczywistość, że właśnie mówić o tym, robić, ale przyglądać się, ale po prostu nie robić tego też na siłę, nie wymuszać, bo wiem, ten luz, to puszczanie tego, że to się i tak wydarzy. No, chciałabym mieć ten luz w każdej kategorii swojego życia, bo są kategorie, które mi łatwiej przychodzą, są kategorie, które mi ciężej wychodzą, chociaż warto tego tak nie nazywać, ale właśnie jakbym miała do wszystkiego luz, to już bym była chyba master <laughs> of life. <laughs> No, dobra, trochę się zagadałam. I trochę jest to skomplikowane, chyba nie wiem, czy jestem w stanie to tak wytłumaczyć, o co mi chodzi. No, ale wracając do tego czasu, mój czas tutaj w ogóle płynie inaczej, jakoś tak spokojniej, mimo że szybko. Mam wrażenie, że ten czas zapieprza tak czy inaczej. Dlatego właśnie umawiałam się z wami na do zobaczenia za tydzień, a nie wiem, ile minęło, czy 2, czy 3 tygodnie, nie mam pojęcia, no ale minęło więcej niż ten tydzień, a mi się wydaje, że tydzień właśnie. Ale chciałam powiedzieć o tym roku, końcu roku. Ja sobie spędziłam ten koniec roku właśnie w domu. Była u mnie moja mama, którą serdecznie pozdrawiam. Ale nie jest to dla mnie, wiecie, moment, w którym ja muszę coś robić, świętować, bo tak wszyscy świętują.
Poszłam normalnie spać i od kilku lat tak robię, że nie spędzam jakiegoś tam tego Sylwestra Nowego Roku w jakichś specyficznych, specjalnych warunkach. Po prostu idę spać, budzą mnie wtedy fajerwerki i po prostu na tym się to kończy. <laughs> Nie mam takiego jakiegoś, wiecie, nie czuję tego, że to jest, kurczę, ten nowy rok, przejście ze starego do nowego. No i o czym chciałam wspomnieć, że dlaczego mówię, że mój rok jeszcze trwa, bo chciałam też właśnie Wam polecić taką rzecz, której używam i jest to tak zwany 5 Minute Journal. Nie wiem, czy to jest widoczne, światło świeci. Coś takiego. Taki notes. Sorry, światło świeci okropnie. <laughs> Taki notes, który, i to jest dziennik w ogóle, ma 365 dni, ale nie ma wyznaczonej daty, więc możesz go zacząć, ten dziennik sobie kiedy chcesz, w dowolnym momencie i rozpocząć właśnie rok. Dlatego mówię, że mój rok się nie skończył, bo mój rok jeszcze, słuchajcie, tutaj jeszcze jest tego sporo do wypełnienia, a jestem, nie wiem, czy tu jest właśnie na 184 stronie, no to tak myślę, że 2/3 roku, bo zaczęłam go chyba w marcu, tak, coś takiego. Z jakąś tam przerwą, bo też można robić przerwę. Ale o co mi chodzi, że ten notes, dziennik, jak zwał, tak zwał, pomógł mi w tym, że mój każdy dzień staram się zaczynać od wdzięczności. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, jakby rozumiem, że ktoś tego nie czai, nie, w ogóle nie ma z tym żadnych takich potrzeb, ale właśnie skąd ja biorę taką pozytywną energię i pozytywne nastawienie i w ogóle to, że mi się wydaje, że moje życie jest takie fajne, może nie widać tego, ale jest takie fajne, bo każdy dzień staram się zaczynać właśnie od tego, od wdzięczności. I wiem, że to jest taki bullshit i coś tam, ale mi to bardzo pomogło, bo każdy dzień zaczynam, wstaję i jest napisane właśnie, o, coś takiego, jest pierwsza strona. Jakieś 3 rzeczy, za które jestem wdzięczna. I to są naprawdę małe rzeczy. To nie musi być nie wiadomo co, nie musi być, kurczę, wiecie, milion na koncie. Ale za co jestem wdzięczna? Nawet za to, że ja teraz siedzę, a powiem wam, przez 3 miesiące ledwo chodziłam, bo mam problemy z plecami.
No to teraz jestem wdzięczna za to, że siedzę, że mogę dłużej siedzieć, że mogę dłuższe spacery robić, że wszystko działa na moją korzyść, nawet sobie wpisuję. Już się programuję, wstając w ogóle i w ogóle zaczynając ten dzień, programuję się pozytywnie i możecie w to wierzyć albo nie, ale to tak działa. Jeżeli w ogóle zaczynasz dzień od tego, że coś jest fajne i że w ogóle jesteś za to wdzięczna i że jestem zdrowa i że mam rodzinę zdrową i psa i zdrowego i że mam ten dom i że w ogóle, nie wiem, kurczę, mam wszystko, czego zapragnę tak naprawdę, to już jest to tak fajny nawyk, że no, dla mnie jest to coś niesamowitego. Drugim punktem w trzech takich podpunktach, o, czekajcie, jest po prostu, co sprawi, że ten dzień będzie fajny. I również to nie znaczy, że ja muszę, nie wiem, iść do teatru nawet, nie wiem, lecieć samolotem. Po prostu nawet fajna, smaczna kawa może to sprawić. To może sprawić, że w sklepie, że pójdę do sklepu po prostu kupić sobie, nie wiem, jakieś fajne owoce, że no nawet właśnie to, że odwiedzę sąsiada, że pójdę do lasu, że pochodzę sobie po lesie, że pomaluję ścianę, że właśnie zrobię sobie herbatę, wiecie, i usiądę, pomedytuję, nie wiem, nawet właśnie nie, to medytacja to już jest takie, wiecie, to już jest takie wydumane, ale po prostu proste rzeczy, że ubiorę się jakoś wyjątkowo, że zrobię sobie włosy, nie wiem, coś takiego, że nie muszę tego robić, że to nie jest jakieś wielkie wyzwanie i te trzy rzeczy sprawią, że to naprawdę już jest dobry dzień i już mi uświadamia, że to jest naprawdę w ogóle, że ten dzień zapowiada się fajnie. No i jest coś takiego następnego, że taka codzienna afirmacja. No afirmacja to rzeczywiście już jest przereklamowane, ale to są takie zdania, które powtarzamy. No i rzeczywiście mogłabym powtarzać, dlatego też zaczęłam tutaj ten wywód, że mogłabym powtarzać, że ten rok był beznadziejny, że coś tam, że w ogóle wszystko mnie bolało, ale nie chcę tego mówić, nie chcę tak programować swojej podświadomości, że nagle będę mówiła, że to był tak straszny w ogóle rok, a ten będzie zajebisty i moje oczekiwania znowu do tego, żeby ten rok był zajebisty, znowu wzrastają, bo ten rok musi być lepszy od poprzedniego. No właśnie nie, te właśnie dzienne afirmacje powodują, że ja codziennie mam wpływ na tą rzeczywistość i mówię sobie taka codzienna afirmacja typu, że wszystko działa na moją korzyść, że jestem zdrowa, że mam szczęśliwe życie. Takie po prostu zdanie, które sobie zapisuję właśnie już rano. No i wiem, że to zdanie mi tam zostaje w tej głowie, bo naprawdę wierzcie mi, że zanim w ogóle wstaniemy i zanim otworzymy ten telefon, to jeszcze w ogóle ta podświadomość tak działa, taka jest płynna i taka podatna na to, co się powie sobie, że to ma wpływ na całe życie, na całe moje życie, na całą moją codzienność. Więc tak zaczynam dzień i potem dopiero wieczorem są dwie takie rubryczki tutaj, o te dwie. I wieczorne rzeczy są właśnie takie highlights of the day, czyli właśnie takie najfajniejsze momenty tego dnia. I znowu to nie musi być właśnie, nie wiem, że po prostu coś się spektakularnego wydarzyło, tylko po prostu to może być naprawdę zwykłe, że miałam fajne śniadanie, nawet to, co wcześniej napisałam, że byłam u sąsiada pogadać, że mój pies, że dzisiaj w ogóle poświęciłam mu więcej czasu, że zrobiłam sobie pyszną kawę, albo że właśnie, nie wiem, że poszłam do sklepu, bo zabrakło mi tej kawy i spotkałam panią. Jakby dużo rzeczy może być takich highlightsów, takich właśnie fajnych i to mi pokazuje, że ta moja codzienność jest fajna, że to nie musi być właśnie, nie wiem, jakiś po prostu wyjątkowa rzecz, żeby ta rzeczywistość była fajna, bo też zwróćmy uwagę na to, że właśnie w tym Instagramie, w tej naszej, w tym TikToku, nie wiem, nawet na YouTubie, widzimy takie highlights, takie top of the top tych wszystkich YouTuberów albo influencerów i nam się wydaje, że to życie nasze to jest takie o, beznadziejne, smutne, albo w ogóle patrzymy. Właśnie to jest to, że oglądam nawet jakichś YouTuberów, którzy, wiecie, rozmawiają, gadają coś tam i piją sobie herbatę w domu i ja mówię, Boże, jak oni mają fajnie, że piją sobie tą herbatę, a nie zauważam tego u siebie, że przecież ja mogę też stworzyć sobie taki moment, że nie muszę tego oglądać, znaczy mogę to obejrzeć, ale nie mówię, nie przerzucam tej ważności, że ona ma lepiej albo on ma lepiej niż ja, bo ja też tak mam, albo mam lepiej, albo widzę, że też mam fajne momenty, więc to mi też uświadamia, że te rzeczy występują w mojej codzienności, więc te highlightsy, tak jak mówię, no nie musi być skok na bungee, ale może być po prostu to, że kurde, było mi ciepło przytulnie w domku, a na zewnątrz było, wiecie, minus, że nie musiałam jechać samochodem, że mi samochód odpalił, że to są takie fajne highlights, że po prostu wow, nie? No i po prostu na koniec taka jest opcja, czego się dzisiaj nauczyłam. No i też wydaje się po prostu, że no, codziennie uczyć się czegoś, no nie można, albo że musisz się czegoś nauczyć, czy ja muszę się codziennie uczyć gry na pianinie, albo nie wiem, dziergać na szydełku, no nie. Więc czasem są to rzeczy, że nauczyłam się tego, że spokój jest fajny, że cisza jest fajna, że nauczyłam się, że warto na coś czekać, albo że zawsze to dostaję to, czego chcę.
Albo że mam wspaniałe życie, że się tego nauczyłam i to do mnie przyszło. Więc to są takie fajne rzeczy i jak do tego podchodziłam mega sceptycznie, że sobie myślę, Jezu, kto to pamiętnik pisać. Ale po prostu teraz jak widzę, to nie chodzi o to, że ja to będę czytać. Tylko chodzi o to, żeby to mieć w jednym miejscu, więc nawet nie trzeba tego kupować, bo można sobie tak codziennie samemu to pisać. I ja kiedyś nie miałam tego i sobie wpisywałam w notesie tam datę, robiłam sobie i wpisywałam, bo znałam ten schemat i sobie pisałam. Więc to nie chodzi o to, że trzeba kupić ten notes, ten journal, tylko po prostu jest fajne to, że można to samemu zrobić, a jeżeli nie, to na pewno jak 365 dni tak robię, to znaczy, że tak mi się to wyrabia, taki nawyk, że ja już automatycznie wstaję, ja nie muszę już tego pisać po tam, nie wiem, po 8 miesiącach robienia tego codziennie, ja nie muszę już tego pisać, mogę sobie to, wstaję i już sobie to w głowie mówię. Wieczorem robię sobie taką analizę właśnie dnia i to mi wystarczy, to już mam tak zakorzeniony taki nawyk, że to jest po prostu bardzo fajna opcja. Więc dla mnie ten rok się nie zakończył jeszcze, bo tak jak mówię, to jest fajne, że można go zacząć kiedy się chce. Można robić przerwy, że jak wyjeżdżam, to nie biorę ze sobą pamiętniczka i codziennie nie piszę, bo wtedy mogę sobie to w głowie robić. Więc to też nie jest takie, że muszę mieć to codziennie, ale fajnie sobie wyrobić taki nawyk i naprawdę Wam polecam. Więc to, że po prostu ktoś zaczyna dzień wdzięcznością, kończy ją też z wdzięcznością, to jest po prostu super. I wtedy widzimy, że ten dzień jest zajebisty, nawet jak jest zwykły, nawet jak jest zwykły, nawet, bo to jest właśnie to jest ta kwintesencja, że ta zwykłość jest taka fajna. Ja się tym zachwycam. I słuchajcie, nawet to, że ja wiele razy wpisywałam już takie rzeczy dokonane właśnie, że chciałam sprzedać samochód, powiedzmy, on się nie sprzedawał, a ja już sobie wpisywałam, że jestem wdzięczna, że sprzedałam ten samochód, że jestem wdzięczna, że już, nie wiem, że kupiłam samochód, że jestem wdzięczna, że mam ziemię. Ja już sobie to wpisywałam, czyli jakby to już robiłam też w czasie teraźniejszym i to też mi fajnie pokazało, że tak to właśnie działa. Że dopóki ja cały czas mówiłam, o będę mieć coś tam, to to tak nie działało w mojej podświadomości. A jak mówiłam, że już mam i powtarzałam to no naprawdę wiele razy, to się tak zadziewało. I sorry, ale wierzę w taką magię tej manifestacji, wierzę w to, że to się zadziewa wszystko, że bieda to stan umysłu dokładnie, że właśnie w głowie nam się zaczyna to wszystko Co po prostu tworzymy. No niestety, że na to mamy wpływ, że nie masz może wpływu na pogodę, chociaż na nią masz <laughs> też wpływ, ale ogólnie najbardziej masz wpływ na to, co masz w głowie, na swoje myśli, na odbiór tej rzeczywistości i tak ją tworzysz. Więc nawet jak leje deszcz, to ja mówię, że jest wspaniały deszcz. I to nie jest naiwne, duchowe i jakieś tam wyświechtane, że ja jestem jakaś taka rąbnięta, pozytywna, o Jezu, nie, po prostu to mnie tak nakręca. Ten dziennik mi w tym wszystkim pomaga. I naprawdę ja jak sobie zastanawiam się, to ja mam wszystko i to jest niesamowite. A nawet mam więcej niż bym chciała mieć. I to też jest super, bo też takie rzeczy pisałam, że mam zawsze więcej niż muszę mieć, niż mi potrzeba. I tak się dzieje, <laughs> że zawsze jak dostaję jedną rzecz, to się okazuje, że jeszcze dwie dookoła są, nie? Więc polecam Wam, polecam w ogóle takie pozytywne myśli. No i polecam też zacząć sobie nowy rok, kiedy się chce go zacząć, a nie kiedy ci każą go zacząć. Jeżeli nie czujesz właśnie tego rozpoczęcia nowego roku, to wierz mi, że właśnie to jest to, że my czujemy podskórnie wiosną, że coś się zaczyna i chce nam się żyć i mamy taką energię, ale olewamy to, bo przecież system nie mówi tego, że jest nowy rok i wszystko się budzi do życia, no to już nowy rok był. Ale moim zdaniem jak czujesz właśnie, że ten nowy rok właśnie dopiero przyjdzie, a teraz masz czas na taki odpoczynek, to sobie go daj. To daj sobie ten właśnie moment, daj sobie ten czas na odpoczynek. Nie podążaj za tym właśnie, że wszyscy teraz obchodzą nowy rok, albo że wszyscy obchodzą święta, albo że wszyscy każą mi robić to, to ja też to robię. Nie, po prostu jak czujesz te święta, to je obchodź. Jak czujesz nowy rok, to go obchodź. To jest właśnie fajne i do tego Was zachęcam, do takiej refleksji, co ja czuję i czy czuję to, że właśnie, czy robię coś, bo po prostu wszyscy robią, czy robię to, bo czuję. No, więc jak czujecie to, to polecam. Jak nie czujecie, to nie róbcie tego. Chętnie też dowiem się, może macie swoje jakieś metody, które wyrabiają taki nawyk. Podzielcie się w komentarzu swoimi metodami, jak zaczynacie dzień, co na Was działa dobrze. Chętnie o tym poczytam. No i życzę Wam wszystkiego dobrego w 2026 systemowo, ale rozpoczynajcie ten rok, kiedy będziecie to czuli, kiedy będziecie mieli na to ochotę. I jak mówię, do zobaczenia za tydzień, ale do zobaczenia za mój tydzień. <laughs> Więc zobaczymy kiedy. Ściskam Was bardzo mocno. Dziękuję, że jesteście, że słuchacie, że oglądacie i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!